A po co ta butelka dla pana?
Muszę wyrzucić.
Gdzie pan chce tą butelkę wyrzucić?
Do śmietnika.
A tu nie jest śmietnik. Tu jest las.
A wiem o tym.
Tak. Nie wolno takich butelek, takich reklamówek to do lasu nie wolno wyrzucać.
A ja chcę... Gdzie śmietnik?
Śmietnik? Ja znam tam jeden taki śmietnik. Mogę panu adres podać, wie pan? Chce pan adres?
No, jaki?
Ulica Szkolna 17, Białystok. Tam jest taki śmietnik duży.
O,
I tam właśnie można wyrzucić takie butelki, reklamówki, takie rzeczy. Poleca pan ten śmietnik?
Nie wiem, jeszcze nie tego nie uczyłem się.
Nie uczył się pan tego?
Te, nie.
Nie. Nie, nie uczył się pan tego.
Nie.
No dobra. To tą butelkę to nie mówię, nie wolno tej butelki wyrzucać, bo to jest zagrożenie.
A to, o właśnie, a do śmietnika wyrzucę.
Tak, do śmietnika można.
Mogę wyrzucić?
Oczywiście, ale nie do lasu.
O, a ja nie jestem w lesie.
A gdzie pan jest teraz? Gdzie pan jest, panie Wojciechu?
Jestem w środowisku.
W środowisku pan jest, tak?
Tak?
I pan się tutaj utożsamia z tym środowiskiem, tak? Pan chce być drzewem.
Jodłem.
Jodło pan chce być, tak?
Ta o.
Jodła.